Ok, witam was w kolejnym odcinku z kariery Artura Szpilki. Szybkość, siła i celność, idealne kopnięcie. Czekam niecierpliwie na więcej. Hashtag walka. Nie mogę się doczekać, by cię znów zobaczyć w oktagonie. Hashtag walka. O rany gratulacje. Hashtag M M A. Gratuluję dobrej roboty. Hashtag walka. Codziennie robisz postępy w sile i szybkości, tylko tak dalej. Hashtag walka. Są to yy, komentarze po naszej poprzedniej walce. Czekam niecierpliwie na więcej. No właśnie, tutaj macie... Już za, po, pośpieszyłem się z pożegnaniem w tamtym materiale. Także takie małe przypomnienie tego, co było ostatnio. Kolejna walka i czy będzie teraz z kimś, kto w prawdziwym życiu jest? Uwaga, zaraz się przekonamy. Jetrin Sikka, Mike Palmero i Brady Dyer. Yy, nie wiem, kim jesteś, masz słabe statystyki, ale poziom medialny yy, średni, także biorę cię. Przeciwnik należy do mojego klubu, spoko, ja mam trzy kluby w zasadzie w zanadrzu. Yy, ok, ja coś tylko załatwię i do was wracam. Siemano, witam was w kolejnym materiale z gry U F C trzy. Zaczynamy yy, przygodę. Tutaj ma nasz rywal, tutaj nasz, nasz kolejny przeciwnik, także klub bokserski. Mało zapłacimy. Znaczy, przepraszam, wcześniej już zacząłem odcinek. Tyle, że teraz go kontynuuję. Mm. Po cięciu, a minęły jakieś trzy cztery godziny. Obrona przed poddaniem. Cały czas ciśniemy sobie teraz to. I te kolejne dwadzieścia zrobimy sobie na albo dwa posty, jeżeli będę miał możliwe, albo jedno streamowanie gry. Zrobię sobie streamowanie, spotkanie z fanami w, lokal-, w lokalnej restauracji i dwadzieścia tysięcy jeszcze wpadnie. Rabat klubowy, przewidź wynik walki, poddanie. W drugiej rundzie myślę, że teraz się uda. W sensie, no, teraz się uda. Wcześniej się nie udało, ale teraz może się udać. Streamowanie. Może zobaczę, jakie mam teraz do nauki ruchy. A, tutaj już sprawdzałem. Dobra, czyli tutaj już nic takiego ciekawego nie będzie, chociaż podbródkowy przednią ręką poziom trzeci, albo, ale dobra, nie, na razie nie chcę. Promocja. I rozpoczynamy sparring. Uważaj na łokcie, przygotuj się na ataki łokciami, zachowaj odpowiedni dystans. Dzięki moim wiernym fanom trenuję. Kocham was, czy coś takiego, tam już nie patrzyłem. <clears throat> Okej, a więc rozpoczynamy sparring. Pierwsze kopnięcie.
Ajajaj. Low kick jeden.
Way to block.
Latające kolano. Ajajaj, uciekł mi z tego sierpa. Obrotówka. A jest pierwszy łokieć, o którym nam mówiono. Kurde, nie udało się. I jeszcze nas przytrzymał. Okej, sto trzy. Przed kopnięciami tip trudno się obronić. Stosuj wysokie bloki. Wysokie. Jeśli zbliżysz się na krótki dystans, kopnięcia tego... Kopnięcia tip nie będą mogły cię trafić. Okej, trening jeszcze jeden. Ruch głową i praca nóg. I jeszcze rzuty w klinczu i kondycja w grapplingu. Okej, a więc... Yy, a więc wysoki szum medialny. Poczekajcie, to się nazywa szum, czy jak? Tak, szum medialny, no to... Nie wiem, jakoś mi się wryło w głowę, że jakoś inaczej. Dobra, damy sobie teraz białe spodenki i w tym odcinku tylko jedna walka, bo jeszcze sobie lecę nagrać na mój stary kanał. Bogowie M M A mają właśnie niezły ubaw. Kto? The Diamond? Tak, przywal komuś. Dustin Poirier mi napisał przywal komuś Szpila. Kibicuję Szpila, hashtag U F C, do boju Szpila, no dalej Szpila do roboty, jestem pod wrażeniem Szpilka, hashtag M M A, codziennie robisz postępy w sile i szybkości, tylko tak dalej, hashtag walka. Także rozpoczynamy.
All right, coming up next, it's a U F C heavyweight showdown.
Deer kontra Szpilka.
Our tale of the tape for this heavyweight fight.
Już nawet nie pamiętam, co on tam miał dobre, co złe.
So a more than five-year gap between these two fighters when it comes to the age, with similar height and some differences in reach.
osiem lat starszy, dwa centymetry wyższy, jedenaście kilo cięższy.
All right, now to get us started, we go inside the octagon where we find Bruce Buffer.
Za to osiem centymetrów zasięgu po mojej stronie.
And we are underway. All right, so here's the young contender ready to go for round one.
Pierwsze kopnięcie, drugie kopnięcie,
And Joe, you got power, man. Can you get this guy a title fight?
trzecie kopnięcie, czwarte kopnięcie, pierwszy sierpowy.
It's rare in U F C history to see a fighter put together. Oh, huge
Przepraszam, że ciszej mówię, ale jest już troszkę później.
Wow, he is off some massive kick.
A nie chciałbym obudzić domowników.
big knee to the body.
He got tagged there. That kick from the southpaw position.
Okej.
He loves that left to the body.
Strasznie family friendly jestem, mam wrażenie, w tym odcinku jakoś tak.
They have started this fight off with a brawl.
Zawsze też wieczorem mam inny głos trochę.
Looking for the left hook.
Lands a punch.
He's doing a great job of being unpredictable and mixing things up
No jak na razie dostaję.
Kick right
here.
No właśnie.
under that right elbow.
Na takie trafienie liczyłem.
He's hurt to the body. You can tell that shot hurt him bad. Oh, this might be it. Body kick, look at that.
Oh, straight right.
Hurt him with that uppercut.
Kopnięcie.
Again with a solid kick to the body.
Lands a good combination.
Szkoda, że nie umiem front kicka w tułów. Fajny byłby to element.
Right to the liver. He got nailed in the body. He is in big trouble here.
Obrót. Aj, aj, aj.
Hard straight punch.
Oh, big elbow.
Huge elbow to the head.
Wow, what a kick. Huge kick lands. Both of these guys.
Big shot to the head.
Oh!
He's stunned. He's in trouble.
He's got him hurt here.
Big kick to the liver. He's stunned.
Jeszcze jedno kopnięcie na żebra.
He's hurt to the body.
Latające kolano go odsyła na ziemię.
Back up. He's in big trouble.
No dawaj na środek, a nie.
Powerful left hand.
Jest pod siatkę, nie idź.
The jab.
Oh, he's stunned again.
A la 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 la.
Oh, he might be out.
Big straight punch.
Raz trafił.
Oh, very nice.
Ale wystarczyło, żeby mnie ogłuszyć. Kolejny kop. Wchodzimy w clinch.
So fighter a little bit stunned, holding on to him now, not doing a ton, just looking to recover.
Tajski clinch. Uda się? Nie udało. Obrona tajski.
He's got the Muay Thai clinch.
Czekamy na jego ruch.
From the clinch here, nice kick to get the takedown.
Jest haczenie. I czekamy na sprawl. Ajajaj, na sprawl, a nie na półgardę.
Damaging strike there.
Jakbym umiał trójkąt rękami, to półgardę jak najbardziej okej.
Strong bottom work here, staying busy.
Dobra, zmusimy go do zmienienia pozycji.
And busy as he looks to improve position here.
Ale nie do tej.
Lands a good shot from the bottom. Now he's in half guard. He lands an elbow here.
Spróbujemy mu jeszcze rozbić tułów, żeby na koniec go łatwo było w drugiej rundzie, na początku drugiej rundy
Posture's into place.
Well, he gets up again here, but he looks hurt.
e, rozbić mu ten tułów.
Clipped him with the jab.
W sensie go tak trafić, żeby go to zabolało, o tak jak teraz. I szybko sprowadzić i poddać.
What a round.
Aj. Chciałbym go raz poddać chociaż, no.
Oh, there's the final horn, and it couldn't have come at a better time after.
And you,
All right, round two.
Okej.
that last round was absolutely insane.
Both guys got rocked. If they continue at that pace, kick lands to the liver.
Ajajaj.
He's hurt bad.
Middle kick. Lecimy na niego, ale czekamy, czekamy, czekamy. Pozycja boczna. Duszenie. Północ, południe.
Excellent movement on the ground here.
I czekamy, aż przejdzie.
Always trying to better his position. Big body shot to the body. Excellent movement here on the ground.
Ok, teraz czekamy na kolejne przejście.
Well, the owner of Carisi's gym, Gus Carisi, all but guaranteed a victory for this young man here tonight.
Blok.
He said he has never put in a better training camp than he did in advance of this one.
Kolejne przejście.
He says his health is one hundred percent. And he said for this fighter, still a developing fighter, he is a completely different mixed martial arts athlete than he was just a few short months ago.
Kolejne przejście obronione.
We'll see if
He's attacking with the rear naked choke.
I to może być koniec.
Wants to slide that forearm under the chin to get the choke. Trying to work that arm under the neck for the choke. He's got it. He's got the arm under the neck now. He wants to get it underneath the chin.
Jest zapięte duszenie mocno.
Gets that bicep on the hand, gets the other hand on the back of the head.
Zmiana pozycji jeszcze na koniec.
Outstanding.
Odpłynął. Moi państwo, odpłynął.
Got caught in the choke, didn't want to tap, and went to sleep.
Artur Szpilka z pierwszym zwycięstwem przez poddanie.
Yeah, that's high-level jiu-jitsu there. And I know going into this fight, he felt like he was gonna have to be near perfect with his grappling and his transitions to force a tap.
Spełniło się poddanie w drugiej rundzie, to co mówiłem przed walką.
And he did one better here tonight. He forced the nap. So great technique to get the finish. And ultimately, he is your winner by way of submission.
Odpłynął. Nie odklepał, odpłynął. Ja go do tego nie zmuszałem.
And one last time, super tight.
And here once more, Bruce Buffer.
Także skończenie tego przed czasem bardzo fajne. Pokażę wam jeszcze statystyki osobne. Pierwsza runda dziesięć osiem w ogóle. Serio tak tragicznie było? No, dużo więcej ciosów, obalenie, kontrola, knockdown. No, całkiem tragicznie. I to by było na tyle w tym materiale. Dzisiaj krótszy materiał. Natomiast już jutro wracamy do normal... Znaczy jutro też będzie normalna walka, ale za to bardzo specjalna. Jeszcze wam pokażę na szybko komentarze po walce i tak dalej. Czy Szpila potrafi przewidzieć przyszłość? Niesamowite. No właśnie, bo mówiłem, że poddanie w pierwszej. Galeria Sław, życzę powodzenia, hashtag walka. Gratuluję dobrej roboty, hashtag M M A. Czekam niecierpliwie na więcej, hashtag M M A. Jestem pod wrażeniem Szpilka, hashtag M M A. O rany gratulacje, hashtag walka. Niesamowite ciosy, hashtag M M A. Czy Szpila potrafi przewidzieć przyszłość? Niesamowite. Hmm. No i jak widać na załączonym obrazku, nasza kolejna walka będzie z Stefanem Struwem. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!